Wyobraź sobie, że całą wiedzę ludzkości, od egipskich hieroglifów po najnowsze filmy na Netflixa czy inną platformę VOD, można zmieścić w pudełku po butach. Brzmi jak scenariusz science fiction, a jednak jest to możliwe. Naukowcy od lat pracują nad technologią, która zamienia pliki komputerowe w sekwencje DNA. Za 20 lat, kto wie, kupując nowy telefon, być może zapytasz o wersję z pamięcią DNA i to będzie tak normalne jak dziś pytanie o SSD w laptopie. Zapraszam na materiał. DNA, czyli nasz biologiczny dysk twardy, od miliardów lat przechowuje informacje o każdym żywym organizmie. Teraz okazuje się, że może też przechowywać Twoje zdjęcia z wakacji. Sekret tkwi w gęstości. 1 gram DNA pomieści 215 petabajtów danych. To tak jakbyś upchnął 100 milionów filmów w jakości HD w kryształku soli. I nie jest to tylko teoretyczny eksperyment. Firmy takie jak Microsoft czy Catalog DNA już testują tę technologię w praktyce. W 2023 roku udało się w ten sposób zapisać m.in. teledysk zespołu OK Go czy system operacyjny Linux. Jak to możliwe? Wyjaśnienie jest być może prostsze niż myślisz. Dlaczego przechowywanie danych w DNA jest ważne? Gdyby wszystkie dane świata przedstawić w formie wody wypełniającej ogromny zbiornik, to istniejące dzisiaj tradycyjne serwerownie byłyby gigantycznymi, ale jednak przeciekającymi wiadrami. Codziennie generujemy 2,5 tryliona bajtów informacji. To tak jakby każdy człowiek na Ziemi non-stop przesyłał jedno selfie co 4 sekundy. Tymczasem nasze cyfrowe wiadra, te serwery, mają poważne problemy. Nośniki danych psują się po kilkunastu latach. Utrzymanie ogromnych centrów danych pochłania tyle energii, co małe miasteczko. Microsoft szacuje, że do 2030 roku branża IT będzie zużywać 20% globalnej energii. Co więcej, świat nie wyrabia się z produkcją samych nośników danych. Przyrost liczby produkowanych informacji cyfrowych jest tak duży, że świat może wkrótce nie mieć na czym zapisywać nowych informacji. I tu wkracza DNA. Natura od 3,8 miliarda lat udowadnia, że ma najlepszy patent na przechowywanie informacji. Wyobraź sobie, że zamiast budować kolejny magazyn wielkości stadionu, możesz zmieścić całą Bibliotekę Narodową w kropli płynu wielkości ziarenka piasku. Brzmi absurdalnie? A jednak. Cały sekret tkwi w czterech literach. A, T, C i G i odpowiadających im nukleotydach. To adenina, tymina, cytozyna i guanina. Powtórka z biologii. Te nukleotydy tworzą sekwencje, które w przeciwieństwie do zer i jedynek na dyskach nie potrzebują prądu, by przetrwać. Przykład? W 2021 roku naukowcy odczytali DNA mamuta sprzed ponad miliona lat, które zachowało się w wiecznej zmarzlinie.
Gdyby ten sam mamut miał przy sobie pendrive'a, to ten dawno zamieniłby się w pył. DNA przetrwało. DNA rozwiązuje też inny palący problem – wymieranie nośników i ich niekompatybilność. Pamiętasz, nie wiem, kasety VHS albo dyskietki? To dzisiejsze nośniki za 50 lat mogą być tak samo bezużyteczne jak, nie wiem, kamienne tabliczki dla współczesnych nastolatków. Tymczasem sekwencjonowanie DNA to technologia, która nigdy nie wyjdzie z mody. Sposób zapisu naszych własnych genów nie zmienił się od początku życia na Ziemi i zawsze będzie dobrym benchmarkiem. Inicjatywy, które kładą fundamenty pod komercyjne zastosowanie DNA jako technologii pamięci masowej, są już w toku. Dla przykładu, grupa badawcza z University of Washington i Microsoft wyznaczyły ambitny cel: stworzenie układu półprzewodnikowego umożliwiającego zapis DNA z ogromną wydajnością i minimalnymi kosztami. Współpracując z firmą ANSA Biotechnologies, zespół uzyskał przełom dzięki elektrochemicznej kontroli enzymatycznego zapisu pojedynczych zasad w DNA. Choć projekt został chwilowo wstrzymany, specjaliści zapewniają, że ktoś w końcu doprowadził tę technologię do komercjalizacji. Jest to nieuniknione. No dobrze, ale teraz każdy plik, każdą daną musimy w jakiś sposób zakodować w tym DNA. Jak to zrobić? No to wyobraź sobie, że chcesz wysłać do kogoś zaszyfrowaną wiadomość, ale zamiast całego alfabetu używasz czterech liter A, T, C i G. I właśnie w ten sposób koduje się dane w sekwencjach DNA. W przypadku informacji zapisanych na nośnikach cyfrowych musimy zająć się tłumaczeniem zer i jedynek na wspomniane nukleotydy. Plus DNA jest taki, że do dyspozycji mamy nie dwa, czyli 0 i 1, a aż cztery znaki. Daje to bardzo wygodną możliwość zapisania wszystkich czterech par zapisu binarnego do odpowiedniej wartości nukleotydu. Jak to wygląda w praktyce? Krok pierwszy to zamiana bitów na nukleotydy. Każdy plik na Twoim komputerze czy smartfonie to ciąg zer i jedynek. Aby zapisać go w DNA, te bity grupuje się w pary, czyli 0, 0, 0, 1, 1, 0 i 1, 1 i zamienia się na odpowiednie nukleotydy, na przykład 0, 0 to A, 0, 1 to T, 1, 0 to C i 1, 1 G. Wszystko załatwione. Gdybyś więc chciał zapisać w DNA plik o zapisie binarnym 0, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, stałby się sekwencją TACG. Proste? Niestety w praktyce jest trochę trudniej. Naukowcy muszą jeszcze dodać nadmiarowość, a więc coś w stylu sekwencyjnych kopii. Dlatego każdy fragment danych powtarza się wielokrotnie, by ewentualne błędy w syntezie DNA, na przykład jedno brakujące T, dało się później poprawić. Krok drugi to drukowanie DNA. Gdy masz już sekwencję liter, czas wydrukować te sztuczne DNA. Robią to maszyny zwane syntezatorami DNA, które działają jak drogie, ultraprecyzyjne drukarki 3D. Koszt? Obecnie zapisanie kilku zdjęć z wakacji to wydatek porównywalny z kupnem używanego samochodu, ale nie zawsze tak będzie. W 2001 roku odczytanie ludzkiego genomu kosztowało 100 milionów dolarów, dzisiaj to około 600 zł. Postęp jest więc duży. Krok trzeci to przechowywanie takiego DNA.
Gotowe DNA nie przypomina śliskiej nici z lekcji biologii. Aby przetrwało wieki, liofilizuje się je, czyli usuwa wodę, zamyka w szklanych kapsułkach, które można trzymać chociażby w lodówce. Albo w kosmosie, bo w 2017 roku naukowcy z ETH Zurich przechowywali DNA w szklanych nanoporach w temperaturze 70 stopni Celsjusza przez tydzień, co odpowiadało setkom lat przechowywania takiego DNA w temperaturze pokojowej. Krokiem czwartym jest odzyskiwanie, odczytywanie tych danych. Gdy po latach będziesz chciał odczytać dane, które sobie zapisałeś w DNA, to sekwentator DNA, to taka maszyna wielkości drukarki, odczytuje kolejność liter ATCG w nici DNA. Potem program komputerowy składa te fragmenty całość jak gigantyczną układankę. Na razie trwa to godziny, a nawet dni. To tak jakbyś musiał czekać tydzień na, nie wiem, pobranie filmu z Netflixa. Jednym z ciekawszych przypadków zapisania danych w DNA jest zamknięcie w sekwencji nukleotydów w teledysku do utworu This Too Shall Pass utworu OK Go, czego dokonał Microsoft. Zespół inżynierów najpierw podzielił plik z teledyskiem na miliony maleńkich fragmentów, potem zamienił je w DNA, a następnie zmieszał wszystkie sekwencje w jednej probówce. Gdy naukowcy chcieli odtworzyć ten klip, wystarczyło, że sekwencjonowali DNA i poskładali fragmenty w odpowiedniej oznaczonej kolejności. Jeżeli jednak jest to wszystko takie fajne, czemu nie robimy tego powszechnie? No, skoro DNA, już mówiliśmy, fenomenalny system przechowywania, no to dlaczego go nadal nie ma? I tutaj odpowiedzią jest to, że największym problemem na razie jest cena. Wyobraź sobie, że chcesz zapisać w DNA 10 GB zdjęć ze swojego smartfonu. Dziś kosztowałoby to ponad 10 milionów złotych. Nie mówiąc o tym, że cały proces trwałby nawet miesiąc. Dlatego na razie technologia służy głównie do archiwizacji najcenniejszych danych. Microsoft w ramach projektu DNA Ark stworzył cyfrową kapsułę czasu, zapisując w DNA m.in. 1000 książek z projektu Gutenberg, zdjęcia Ziemi z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, cyfrowe kopie obrazów Van Gogha czy dzieła Michała Anioła. Ale nie wszystkie projekty są tak poważne. W 2021 roku grupa naukowców z Zurychu zapisała w DNA przepis na szwajcarskie fondue. Dlaczego? Bo kiedyś nasze prawnuki będą mogły odtworzyć tradycyjną potrawę, nawet jeśli cały internet zniknie, żartowali autorzy tego dzieła. To jak wysłanie w przyszłość kulinarnej wiadomości w butelce, tylko że zamiast klasycznego zwiniętego listu mamy tam nasze sekwencjonowane DNA. Ekstrawagancja? Być może, ale są też projekty pokroju DNA Linux, w której ramach w 2023 roku zapisano w DNA system operacyjny Linux. Wyobraź sobie, że zamiast pobierać programy z internetu, hodujesz je w probówce, jak bakterie. Linux w DNA to nie tylko żart dla geeków, to dowód, że nawet skomplikowane oprogramowanie może przetrwać tysiąclecia w biologicznej formie. Przypomnijcie sobie tego mamuta. Naukowcy z ETH Zurich wpadli na jeszcze ciekawszy pomysł i pracują Pracują nad tym, żeby zapisać historię chorób pacjenta w jego własnym DNA. Jak to działa? Gdy przechodzisz przeziębienie lub szczepienie, specjalne białka notowałyby informacje w Twoich komórkach. Później lekarz na całym świecie mógłby odczytać je za pomocą sekwentatora, tak jakby skanował kod kreskowy Twojego organizmu. To trochę tak jakby mieć kartę pacjenta wszczepioną do pacjenta, ale bez chipów i baterii. Co stoi na przeszkodzie, by robić tego więcej? Koszty to jedna rzecz, no bo wspominaliśmy, zapisanie 1 megabajta danych kosztuje około $1000 i gdybyś chciał w ten sposób zarchiwizować film w Blu-ray, to wydałbyś 50 milionów. Ale nie panikuj. W 2003 roku odczytanie ludzkiego genomu kosztowało fortunę, dzisiaj to kwestia setek złotych. Naukowcy przewidują, że już do 2030 roku cena syntezy DNA spadnie nawet 1000-krotnie. Prędkość zapisu i odczytu to kolejny czynnik. Obecnie odczyt danych z DNA trwa godziny i wymaga laboratorium. To tak jakbyś musiał jechać do biblioteki w innym mieście, by sprawdzić maila. W 2018 roku zespół złożony z naukowców Microsoftu i University of Washington zaprezentował prototyp urządzenia zdolnego do zapisu, przechowywania i odczytu DNA. To przełomowe osiągnięcie wykorzystano do zapisania słowa hello w zaledwie 5 bajtach informacji. Urządzenie, które mieściło się na blacie stołu, potrzebowało na to aż 21 godzin, co pokazuje, jak wiele pozostało jeszcze do zrobienia, aby DNA mogło skutecznie konkurować z obecnymi technologiami. Choć prototyp był imponujący, osiągnięcie komercyjnego potencjału wymaga diametralnej poprawy. Szacuje się, że przechowywanie danych w DNA musi osiągnąć przepustowość rzędu 2 gigabitów na sekundę, czyli zapisywać 2 miliardy zasad na sekundę, aby dorównać technologiom taśmowym używanym współcześnie. Dla kontekstu, cała globalna produkcja syntetycznego DNA obecnie wynosi około 10 terabajtów rocznie, co odpowiada zaledwie 300 tysiącom zasad na sekundę. Rozwiązanie mogą być przenośne sekwencery DNA, urządzenia wielkości zegarka, nad którymi pracuje m.in. firma Oxford Nanopore. Gdyby udało się je zminiaturyzować, to Twój przyszły laptop mógłby mieć napęd DNA obok tradycyjnego dysku. Pozostaje też kwestia bezpieczeństwa. Na szczęście na razie nikt nie ukradł danych zapisanych w DNA, ale naukowcy już testują zabezpieczenia. Jednym z pomysłów jest szyfrowanie sekwencji za pomocą białek, które działają jak hasła. Bez nich odczytanie danych byłoby jak próba otwarcia sejfu bez znajomości kodu. I tak w wyobraźni naukowców i inżynierów zapis DNA data to nie tylko technologia, ale też jakiś pomost między biologią a cyfrowym światem. Pozwala to marzyć o przyszłości, w której dane przetrwają katastrofy, choroby będą diagnozowane z poziomu komórek, a kosmiczne listy do obcych napiszemy w języku genów. Na razie to narzędzie dla wizjonerów, ale historia uczy nas, że przełomy przychodzą szybciej, niż się spodziewamy. I kto wie, może już twoje wnuki będą się śmiać, że ty trzymałeś swoje zdjęcia w chmurze, a nie w probówce na półce. To dzisiaj tyle. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.